Każdy z nas to już prawie taki wprawny prawnik. Już to wiemy, tamto wiemy, już wiele rzeczy wiemy. No i też na pewno wiemy, że jak jedziemy w górach, to najlepsza droga to jest prosta droga, bo jak się kręci, to można wypaść i kiedyś tak jechaliśmy, kierowca był zmęczony, a w sam raz i prawie, że gdzieś tam po obrzeżu i już prawie widzieliśmy siebie, jak tam w Szwajcarii spadamy z góry w dół. A więc jeżeli pośród tylu doświadczeń i to niebezpiecznych doświadczeń, to najlepsza jest prosta droga, bo sobie zablokujesz kierownicę i masz spokój. Jedziesz prosto. Nie ma zakrętów, nie ma nic. Możesz być pewny, jak poddajesz się tej drodze, to na pewno trafisz do celu, a więc lepiej jechać tą drogą, którą Pan prostuje przed nami, abyśmy mogli pewni być, że nie potrzebujemy się oglądać, czy być niepewni, że na jakimś skrzyżowaniu trzeba zjechać z tej drogi, pojechać gdzieś w prawo czy w lewo. Wiemy, że to jest prosta droga i ona prowadzi do celu. Nawet jak coś próbuje się pod nią podłączać, to jest to fałszywa droga, która prowadzi donikąd albo do zatracenia. A więc wiedząc o tym i znając to, musimy nieustannie podejmować decyzję, czy być wdzięcznymi Bogu za tą prostą drogę, czy próbować sobie porajdować, tak po trochę zakrętów, trochę takich skrzyżowań, takich po prostu jakichś ruchów, żeby sobie urozmaicić to życie. I tak raz tu, raz tam, raz jakieś obejrzeć sobie coś takiego, a raz coś takiego, albo zrobić tamto, albo jeszcze coś, tak trochę powirażować, żeby sobie zobaczyć, jak to jest. Nudna ta prosta droga, co? Czy jak to jest? Nudzi się, co? Tak jakoś człowiek się później już przyzwyczaja, prosta i prosta. Człowiek by chciał trochę pokręcić, co? Nie, na pewno wielu ludzi po jakimś czasie już mówi, muszę coś pokręcić, bo tak i tak zaczyna kręcić po prostu sobie, bo coś to za łatwe, za takie za proste, trzeba trochę urozmaicić to sobie życie chrześcijańskie. No i później zaczynają się dziwne rzeczy dziać w tym życiu chrześcijańskim. Traci się drogocenność Chrystusa, zaczyna człowiek coraz bardziej patrzeć po różnych innych rzeczach. A w sumie to jest najważniejsze, bo nawet głupi na niej nie zbłądzi. A choćbym i zasnął, to i tak będę na niej pouczany przez Pana, poruszał się dalej.
A więc dla nas jest to bardzo, bardzo ważne przesłanie, że to wszystko jest spolegliwe i otwarta sprawa jest przed nami, tylko musimy chcieć w ten sposób żyć. Jak się czegoś już nauczymy, to już tego się trzymać, to jest właśnie wyczyn na tej ziemi, żeby w ten sposób postępować. Tak jak już było wspomniane, wśród wierzących pojawiają się trendy wymyślające jakieś sposoby czy jakieś ułatwienia na tej drodze. Ona przecież jest najłatwiejsza, bo jest prosta. Po co tam ułatwienia, to tylko wróg może wiedzieć. Jeżeli jest prosta i nie jest wyboista, nie ma na niej przepaści, nie ma mostów, to tylko dziękować Bogu za to. Ale są tacy, co wymyślają, jak to urozmaicić tą drogę i raptem kogoś rzucą w zakon, kogoś rzucą w jakieś tam pokarmy, kogoś wrzucą, tak jak było tam, w obrzezanie, no w jakieś takie urozmaicenia, żeby dodały takiego smaku temu wszystkiemu. Podczas gdy na tej drodze ma panować miłość wzajemna. Wszyscy, którzy nią idą, mają się miłować nawzajem tak, jak ten, który jest drogą, umiłował nas. Takie proste prawo, tak? Nie trzeba urozmaicać, nie trzeba nic do niego dodawać, nie trzeba... Ono ma taki blask, że rozjaśnia ciemności w każdej chwili, a więc w sumie nie ma potrzeby dodawać do niego na przykład, że na siłę, na przykład na siłę zbawię kogoś. Nie muszę tego dodawać. Sam Pan Jezus na siłę nie zbawiał nikogo. Powiedział, kogo Ojciec do mnie przyprowadzi, to ja go przyjmę. Chodził, mówił, do ludzi docierała prawda, ale i tak wiedział, że uwierzyli, ale on i tak wiedział, że za chwilę się odwrócą od niego, więc w sumie wiedział, że to, co Ojciec mu daje, to przyjdzie do niego i będzie się pilnowało jego. Więc nie musimy robić czegoś, co nie chce Pan, ale mamy należeć do Niego i mamy miłować Go z całego serca, z całej myśli, duszy i siły. Wydawałoby się, że to jest takie proste. Boga nie miłować? <laughs> Jak to nie miłować Boga? Przecież On, gdy my zgrzeszyliśmy, nie zabił nas, ale jeszcze posłał nam Syna. Jak to nie miłować Boga? Przecież to jest niemożliwe, żeby Go nie miłować i żeby życia całego nie oddać Mu Żeby On zrobił z nas to, co jest naprawdę Jemu bliskie, żeby mógł nas wziąć do wieczności. Jak żebyśmy mogli w ogóle się zastanawiać, czy warto w ten sposób <laughs> postępować. A jednakże człowiek ma takie pomysły. Myśli sobie, no ale ten jest taki, ta jest taka, to jak to teraz się miłować? A jakimi nas Pan umiłował? Byliśmy naprawdę super wtedy, już tacy wspaniali, tacy chętni zawsze Mu służyć, zawsze za Nim postępujący. I wtedy, gdy my byliśmy już tacy, naprawdę wtedy Pan nas umiłował i powiedział, no teraz to ja Cię miłuję. Nie, umiłował nas, kiedy w grzechach żyliśmy. To jak my się mamy teraz miłować? Jego miłością. On umiłował nas i poszedł umrzeć, abyśmy my umarli. A więc powinniśmy sobie mówić wprost. Umrzyj. Przecież przeszkadzasz na tej drodze poruszać się swobodnie i stale rozpychasz się i próbujesz pchnąć kogoś w jakimś innym kierunku. Uspokój się, oczyść się i zacznij się poruszać spokojnie na tej drodze. Pan nasz jest księciem spokoju, pokoju. I powinniśmy sobie o tym spokojnie przypominać, że przecież to nie jest droga dla rozpychaczy, tylko droga dla wszystkich nas wracających. Że nie trzeba się rozpychać, walczyć o jakieś priorytety, szukać dla siebie chwały. To jest droga dla pokornych, dla cichych, łagodnych, miłujących się nawzajem. A więc w sumie wiedząc o tym, że taki jest Chrystus i że On jest tą drogą, to wszyscy nie mamy problemów, żeby się uniżać, żeby służyć na tej drodze, żeby całe nasze życie należało do Niego, bo przecież jakbyśmy w ogóle śmieli nie czcić tego, który dla nas to wszystko uczynił. Nie byłoby takiej możliwości nawet. Paweł mówi, w moim sercu jest to, żeby zawsze Go poznawać, żeby jeszcze więcej Go poznać. Dlatego, że On mnie zbawił z moich grzechów. Zależy mi teraz, aby poznać tego, który mnie zbawił do końca. Poznać Go jeszcze więcej. Tego, który mnie zbawił z moich grzechów, który poszedł umrzeć za mnie na krzyżu, który dał się przybić. Chociaż mógł nie dać się przybić, jednak dał się przybić. Nikt mnie nie zmusza, nikt nie zabiera mi życia, ja sam je oddaję za ludzi. A więc kosztować i poznawać tego, który to dla nas uczynił, jest dla nas najcenniejszym. Właśnie wróg chce nam to zabrać, bo on chce, żebyśmy się zajmowali różnymi rzeczami, różnymi złymi rzeczami ludzkimi, zamiast Jezusem, Jego dobrem. Żebyśmy myśleli o tym czy o tamtym. Wielu z nas gra nie w tym zespole i akcje, które tworzy, to są zagrywki faulowe, zagrywki podcinające nogi, nie prawidłowe takie, które pozwalają funkcjonować całej drużynie. Ktoś chce przypisać sobie chwałę, ktoś chce pokazać, jak jest wspaniały na tych, no różne wydarzają się tam rzeczy. A my mamy wszyscy mieć świadomość, że wspaniały jest nasz Chrystus. Tu nie ma szansy nikt nawet rywalizować z Panem Jezusem o wspaniałość. On zaświecił światłem w naszych ciemnościach i nam się wszystko okazało jasne, oczywiste, że przecież my jesteśmy grzesznikami i potrzebujemy Zbawiciela. Już nie mieliśmy wątpliwości, gdy z kimś rozmawialiśmy, to gdzie my jesteśmy fajni ludzie. Ale kiedy spotkaliśmy Jezusa, zobaczyliśmy, od razu powiedzieliśmy: Panie, ratuj mnie, jestem beznadziejnym grzesznikiem. I od razu światło, które od Niego zaświeciło, dało nam podstawę, żeby zacząć oczyszczać się. A więc na tej drodze jest światło, jest jasno, ale świeci tam światło Jego miłości, Jego prawdy, Jego świętości. I dlatego ucząc się tego, dla nas staje się to oczywistym, że gdy chcemy razem iść tą jedną drogą, to między nami musi być miłość, Jego miłość. Jego gotowość, aby być jedno, tak jak On z Ojcem jest jedno. Żeby wspierać się nawzajem w tym, co jest pańskie, a nie spierać się nawzajem o to, co swoje. I tego wszyscy potrzebujemy, żeby dobrze to rozumieć. Pamiętamy, to jest nieraz cytowane, że wielu przyszło i mówiło: Panie, Panie, Jezus mówi, ja was nie znam, nigdy was nie znałem, bo czynicie bezprawie. Na tej drodze po prostu czynili bezprawie. Żyli sobie jak chcieli, nie myśleli o innych, nie myśleli o miłości, nie myśleli o przebaczeniu, po prostu żyli sobie po swojemu. Pan przyszedł uczynić z nas jedno ciało, nie zbieraninę różnych dziwolągów, tylko jedno ciało, które funkcjonuje w jednym duchu, w jednej mocy. I tym ciałem porusza głowa, to jest Jezus Chrystus. Nie cząstki, co robią, co chcą, tylko głowa porusza całym ciałem i wszystkie cząstki otrzymują rozkazy od tej głowy. Kiedy chcę wziąć to, to moja ręka usłyszała rozkaz i zrobiła to. Noga spokojnie. Nawet się nie rusza specjalnie, bo rozkaz poszedł do ręki. Jeżeli więc głowa rozkazuje, to ona uruchamia cząstki jak chce. I kiedy Jezus nami dysponuje, to On uruchamia nas odpowiednio do swoich decyzji, a więc każdy z nas jest napełniany Jego rozkazami, ale główny rozkaz mamy wszyscy: miłować Boga z całego serca, myśli i duszy, a bliźniego swego jak siebie samego. A więc otrzymujemy rozkazy, które są wykonawcze, usłużne rozkazy.
I mogą być one w tym momencie do tej cząstki albo do tamtej cząstki, uruchamiające tą i nie musimy sobie zazdrościć. Noga wcale mi nie powiedziała, ja strasznie zazdroszczę ręce, że ona może takie rzeczy robić. Ale ręka też nie mówi, że zazdrości nodze, że ona może chodzić, a więc te cząstki ze sobą współdziałają i nawzajem cieszą się z tego, że to wszystko jest wykonywane, a więc cieszmy się tak, jak powinniśmy się cieszyć jako Kościół z tego, co daje nam Chrystus. Główna rzecz, miłość wzajemna, ale też i służba. A służba to już są rozkazy. Te, które docierały do apostoła Pawła, nie docierały na przykład do kogoś innego, do jakiegoś innego sługi. Nie wiem, czy Jakuba, który zostawał w tym momencie w Jerozolimie, czy jakiś tam inny, którzy też inne zadania mieli do wykonania. Pan Jezus powiedział do Pawła, przed cesarzem stanąć musisz, musisz i tam opowiedzieć o mnie. I tam też trafił. A więc w sumie cząstki mogą otrzymywać różne rozkazy co do służby, ale ten sam co do bycia z Bogiem i ze sobą nawzajem. Każda cząstka ma ten sam rozkaz. Gdy wykonujemy to, co mamy wszyscy wykonywać, wtedy tworzy się ta jedność. Bo Bóg jest prawidłowo przez nas czczony w Jezusie Chrystusie i my nawzajem czynimy sobie Boże dobro, miłując się nawzajem. Więc sprawa posuwa się prawidłowo. Paweł też tu wspominał, żebyśmy nadaremno łaski Bożej nie przyjmowali, bo ona prowadzi nas do oczyszczenia, do usuwania tych wszystkich różnych rzeczy, które przeszkadzałyby <clears throat> w podążaniu jako jedno ciało. Ścieżka sprawiedliwego jest prosta. Czytałem w Habakuka, że sprawiedliwy z wiary żyć będzie i Bóg mówi, zapisz to, żeby to było, można było szybko przeczytać, że sprawiedliwy z wiary żyć będzie, a więc wiara w Jezusa, radość z Jezusa, szczęście, że jest wspaniałym królem chwały, że siedzi tam po prawicy Ojca, to wszystko musi w nas nieustannie działać. My musimy być podniesionymi duchowo ludźmi. Właśnie tu na ziemi diabeł nas próbuje koniecznie zdołować. Coś się nie uda, już potępia albo próbuje zasłaniać, żeby człowiek nie myślał, że coś złego zrobił, cokolwiek. A my przecież idziemy do domu Ojca. Nasz nastrój duchowy musi być wzniosły. Musimy iść jak Boże dzieci, które wracają do miejsca wiecznej społeczności z Ojcem i z Synem Bożym. To jest coś bardzo ważnego. Wtedy łatwiej jest pokonać to, z czym wróg do nas przychodzi.
A więc na ścieżce Twoich sądów oczekujemy Cię, Panie. Słowo Boże mówi do mnie i do Ciebie, że sąd Boży jest nad nami teraz właśnie. I my oczekujemy, że Bóg będzie sądził nasze działania. Jezus powiedział te słowa, że gdy ktoś czyni dobro, to nie boi się światłości, aby się okazało, że to jest czynione z Boga. Tylko lgnie do światłości, żeby to widać było, że to jest z Boga. A jeśli ktoś czyni zło, to boi się światłości, szuka ciemności, aby nie sprawdzono, co to jest w sumie, żeby nie wyszło na jaw, że to jest czynione ze złego nastawienia jakiegoś, w zły sposób. Mamy dwa rodzaje działania. Jesteśmy wierzącymi ludźmi i dlatego sobie o nich powiemy. Jedno z tych sposobów działania wierzących ludzi to jest zaspokoić wierzących ludzi. Żeby byli zadowoleni, żeby się jakoś cieszyli, żeby to życie im nie było takie aż takie trudne, żeby to jakoś ułatwić, żeby coś zrobić, żeby wszyscy mogli być zadowoleni. A więc jest to zaspokajanie człowieka, ale niebezpieczne jest to, bo człowiek musi przejść ogień. Bóg mówi, że wrzucę ich w ogień, będę ich przetapiał i sprawdzał ich wiarę, ich nadzieję, ich miłość. Musi się to okazać. Chronienie się przed ogniem doświadczeń to jest tak, jakby kogoś nie dopuścić do oczyszczalni. I z tym swoim brudem, z tym swoim niedopełnionym czystością tego złota czy srebra człowiek stanie przed Bogiem później. A więc człowiek musi przejść próbę, decyzje i wybory, żeby się okazało, czy należy do Boga, czy też nie. A więc nie zaspokajajmy ludzi. Kiedy człowiek żyje w czymś złym, to musi dowiedzieć się, że żyje w złym i musi to zło opuścić. Zaspokajać mamy Jezusa Chrystusa. I tutaj musimy być na 100% wszystko, dlatego żeby Jezus był spokojny, że my nie zginiemy na tej ziemi w głupocie jakiejś, że pilnujemy się Jego, że wzywamy Jego imienia, że należymy do Niego. Tak jak rodzic jest spokojny, kiedy widzi, że dziecko idzie prawidłowo. Widzi gdzieś tam z okna, że ktoś doradza, podchodzi tam z jakimiś papierochami i zobacz, tu koledzy inni, a to dziecko nie, odchodzi, idzie dalej.
Dobrze pouczony, dobrze wybiera, decyduje. Jezus jest spokojny, gdy my żyjemy dzięki Niemu tu na ziemi. Kiedy nie próbujemy siebie nawzajem zaspokajać, tylko Jego, naszymi postępami w Jego kierunku, oczyszczaniem się, usuwaniem tego, co złego jest. I tu jest główna sprawa, po co to wszystko się dzieje. Paweł mówi, że ja nie radziłem się ciała i krwi, ani nie myślałem, aby zaspokajać czyjeś ciało. Zostałem powołany po to, żeby zaspokajać Jezusa i żeby Jezus był zaspokojony, bo Jezus jest Zbawicielem. Jemu chodzi, żeby ratować ludzi, żeby zbawiać, a nie zadowalać ludzi. Bo człowiek zadowolony to jest człowiek leniwy, człowiek, który sobie siada i mówi, no to już mam wszystko załatwione. A Jezus mówi, do końca walcz i wygrywaj, ponieważ władca tego świata będzie cię absorbować stale czymś, żeby cię odciągnąć. A więc musisz stale przeciwstawiać się złu i wybierać dobro. A więc nieustannie musisz być czujny, czujna, musimy podejmować decyzje, które są bardzo ważne, oparci na tym, czego się uczymy. I to jest dla mnie i dla ciebie bardzo, bardzo ważne. Moja dusza tęskni za Tobą w nocy i mój duch poszukuje Ciebie. I to jest właśnie następna sprawa, miłość do Jezusa. Pamiętacie, jak nawet w Księdze Objawienia, to czynisz dobrze, to czynisz dobrze, to czynisz dobrze, ale mam Ci za złe, że straciłeś swoją pierwszą miłość. Wiecie, człowiek, który chodzi w miłości z Panem, to jest naprawdę, to jest piękne chodzenie po ziemi, ale człowiek, który chodzi już tylko, aby czynić coś dla Pana, to już nie jest tak piękne. Nie ma w tym intymności, nie ma relacji, nie ma rozmowy ze sobą, komunikacji. Jest wykonywanie jakichś zadań, ale nie ma tego, co powinno być między oblubieńcem a oblubienicą. I tutaj zdajemy sobie wszyscy sprawę, że Jezus ma rację we wszystkim, w tym także. My sami wiemy, że gdy mamy miłość, to jak nam dobrze jest z Jezusem, jak nam dobrze jest czynić to, co On do nas mówi. A gdy tracimy miłość, zaczynamy myśleć, jak nam będzie dobrze. Już nie myślimy, jak dobrze być z Panem, tylko myślimy, jak dobrze, żeby Pan nam tu pomógł, tam pomógł, żeby nam tu było na ziemi dobrze. I wtedy zamieniamy już obiekt, który jest najważniejszy. Stajemy się my, a nie Jezus najważniejszy. A kiedy my, no to jak wiesz, jak dziecko jest najważniejsze w domu, co ono robi? Wykorzystuje rodziców, żeby oni zapewniali jemu jak najwięcej komfortu i stale nie podoba się to, pełno ma zabawek, ale dalej nie podoba się, za mało, jeszcze więcej. Kiedy dziecko myśli o sobie, ale kiedy myśli o zaspokojeniu rodziców, wtedy to dziecko inaczej patrzy na to, jest wdzięczne za to, co ci rodzice temu dziecku dadzą. Takie dzieci mieć to skarb.
Ojciec chce mieć takie dzieci, gdzie my nie próbujemy wymuszać na nim czegoś, bo nam to jest potrzebne, ale jesteśmy w stanie podziękować mu za to, że nie mamy tyle co Kowalski, nie mamy tyle co Wiśniewski, ale mamy Jezusa i mamy społeczność z Bogiem, taką, jaką mieć powinniśmy, oczyszczeni krwią Jezusa. Idziemy tą drogą i pragniemy Jezusa. On jest nam bliski, do Niego tęsknimy, o Nim myślimy, oczekujemy na Jego powrót, przygotowując się. I to jest potężna siła, która pomaga nam nie zbaczać z tej drogi, iść dalej nią wzwyż. Pan Jezus powiedział, że On miłuje tych wszystkich, tego chyba nauczę was na pamięć, <laughs> którzy doszli do tego samego przekonania, że skoro On umarł, to wszyscy umarliśmy, aby nie żyć już dla siebie, ale żyć dla Niego, według Jego upodobania. A więc to jest zaspokojony Chrystus, kiedy my umarliśmy, aby On mógł żyć w nas. A my tego naprawdę potrzebujemy. Potrzebujemy nie życia naszego, ale życia Jezusa w nas. I wtedy Jezus jest zaspokojony, a ty masz zwycięstwo nad diabłem. I idziesz wtedy dokładnie w kierunku wyznaczonym do domu Ojca. I to jest nam potrzebne nieustannie. Więc nie sprawiajmy sobie zaspokojenia. Patrzmy, żeby Jezus był zaspokojony. Jak On będzie zaspokojony, to my jesteśmy naprawdę zbawieni. Wtedy jest prawidłowo wszystko i dzieje się to, dni są wykorzystywane, patrzymy na siebie inaczej, widzimy to, co jest cenne, wieczne i prawdziwe. Niech Bóg w tym pomoże. Amen.